Witaj na kanale Uwolnij swój potencjał. Mam dla Ciebie afirmacje, które warto powtarzać 2 do 3 razy dziennie. Dzięki temu utworzysz sobie nawyk i zlikwidujesz stare przekonania, które powstrzymują Cię przed osiągnięciem celu. Im częściej będziesz powtarzać afirmacje, tym silniejsza staje się ich moc. Powodzenia! Moja determinacja napędza mnie do osiągania celów. Każda trudność jest krokiem w kierunku moich marzeń. Uwalniam się od wszelkich ograniczeń. Wewnętrzna siła napędza mnie do osiągania celów. Moja determinacja jest kluczem do pokonywania przeciwności. Każdy dzień przynosi mi nowe możliwości. Wierzę w siebie i swoje umiejętności. Moje myśli kształtują moją rzeczywistość. Stawiam czoła trudnościom z odwagą. Codziennie moje myśli kształtują moją rzeczywistość. Każdy problem ma swoje rozwiązanie. Każdy krok zbliża mnie do mojego celu. Każda blokada jest do przeskoczenia.
Mam gotowość na rozwiązania i przezwyciężanie blokad. Uwalniam się od wszelkich ograniczeń. Swoją wolną wolę używam do tworzenia pozytywnej przyszłości. Mój umysł jest wolny od ograniczeń. Każda trudność jest szansą na naukę. Moja postawa jest kluczowa dla osiągnięcia sukcesu. Uwolnienie blokad daje mi większą wolność. Moja postawa jest kluczem do pokonywania przeciwności. Rozpuszczam wszelkie blokady. Każda blokada jest szansą na odkrycie nowych możliwości. Każda trudność jest kolejnym krokiem na mojej drodze. Jesteśmy twórcami własnej rzeczywistości. Moja postawa determinuje moje osiągnięcia. Akceptuję wyzwania jako możliwość nauki. Moje myśli prowadzą mnie ku sukcesowi. Wewnętrzna siła pomaga mi przezwyciężać trudności.
Każdy dzień to nowa okazja do rozwoju. Jestem zdolny do pokonywania każdej blokady. Moje działania są skierowane na rozwiązania. Uwolnienie blokad jest naturalną częścią mojej drogi. Moja determinacja jest silniejsza niż każda blokada. Moje myśli kierują mnie ku rozwiązaniom. Uwalniam swoją kreatywność i energię. Moja determinacja przekształca wyzwania w osiągnięcia. Czuję siłę, która pochodzi z pokonywania blokad. Wewnętrzny spokój umożliwia mi pokonywanie przeszkód. Każda trudność jest okazją do nauki i wzrostu. Moja siła wewnętrzna pokonuje wszelkie przeszkody. Jestem twórczym projektantem swojego życia. Każdy trudny moment jest szansą na wzrost. Każdy problem ma swoje rozwiązanie. Rozwijam się, napotykając i pokonując blokady.
Wewnętrzny spokój prowadzi mnie przez trudności. Moje myśli są pełne pozytywnej energii. Ufam w proces przezwyciężania blokad. Ufam sobie i swoim zdolnościom. Każda blokada jest tylko krokiem na mojej drodze. Uwalniam się od ograniczeń myślowych. Wydobywam swój pełen potencjał. Moja wytrwałość jest niezastąpiona w przezwyciężaniu blokad. Moja determinacja prowadzi mnie ku sukcesowi. Każdy dzień przynosi mi szansę na rozwój. Moja wytrwałość pomaga mi przezwyciężać przeciwności. Wewnętrzny spokój pomaga mi przekształcać przeszkody. Moje myśli mają moc przekształcania rzeczywistości. Otwieram się na nowe możliwości. Moje umiejętności pozwalają mi na przekształcanie trudności. Moje działania przynoszą mi sukces i spełnienie.
Uwalniam się od wszelkich hamulców. Rozwijam się dzięki pokonywaniu barier. Ufam swojej zdolności do przezwyciężania barier. Każda blokada jest tylko etapem na mojej drodze. Wewnętrzna moc pozwala mi na pokonywanie przeszkód. Ufam w potencjał swojego umysłu. Każdy trudny moment prowadzi mnie do wzrostu. Każde wyzwanie to szansa na rozwój. Swoją wolną wolę używam do pokonywania przeciwności. Wewnętrzna siła napędza mnie do pokonywania barier. Moja postawa decyduje o moim sukcesie.